Rudy.
No, dawaj.
On robi jeszcze raz.
Dawaj.
No nie! Czekaj, muszę...
Prawie!
Teraz mi się musi udać, kurwa.
Czekaj, Rudy, ja się zakamuję.
Teraz dawaj, no.
Czekaj, ja skończę sobie.
Jakie ciule kamerują.
Potem mi to wyślecie.
Kurwa, słabą baterię mam. No.
O kurwa, no dawaj, Rudy.
Nie umiem.
<laughs> On wypierdala,
Kurwa.
Zajebany.
zajebiście.
Na betonie
Dobry.
A co jeszcze umiesz?
zrobię, kurwa, na betonie lepiej.
Co jeszcze?
Na betonie?
No.
Nie, bo łeb jednym kurwa.
Na betonie.
Bo tu się ślizgam, kurwa.
Łeb jednym.
Czekaj, ostatni raz i chuj, dobra.
A zrób gwiazdkę.
Ale to się wybij, Rudy, kurwa, ciulu, a nie.
No.
Ty lecisz.
O! Prawie.
A co jeszcze umiesz, jak gwiazdę umiesz? No to zrób.
Kurwa, kurwa.
Dawaj.
Kur...
O, a co jeszcze umiesz? Pokaż takie gimnastyczne, no.
Nie wiem, nie wiem, kurwa. Zrobiłbym salto, ale tutaj, ale tutaj.
A zrób ten.
Z hydrantu.
Zrób, zrób, zrób.
Jak śrubę.
Nie wiem.
Znaczy...
Sam nie umiem.
Nie wiem, nie wiem, co się
No tajna ręka.
kurwa, ej.
Jebany.
No. A zrób jeszcze, a z tyłu umiesz salto?
Właśnie nie uczę się, kurwa, dopiero.
No to spróbuj.
Z tamtego murku, ej tam.
Zrobiłbym, aby to były gąbki, kurwa, albo coś.
Na gąbki to się będzie jeszcze każdy zrobi to ci kurwa.
Zrób do przodu, ale z górki.
Dobra, idziemy.
No o, o.
O, dobrze.
Ja jakby dupie.
Dobrze.
Albo z tego zrób do przodu.
Tego.
Z, z tego. Stamtąd.
Nie no, nie dzisiaj, kurwa, ja się nie umiem tego kończyć.
To spróbuj jeszcze raz, kurwa, może ci zaraz.
No, ostatni raz może ci się...
Ale z tego, tak.
No, normalnie.
No, tak jak przedtem.
Kurwa. Nie, nie, nie to się mieć ani.
Ja ci zrobię, tą nogę, nogę.
Dawaj.
Dobra, chuj.
Już przestanę na to robi, ale nie umiem.
No.
Muszę, muszę na to nogi stanąć w końcu, kurwa.
Niech mu ktoś pokaże, niech mu ktoś pokaże, jak się to robi.
Ale to się musi bardziej, bardziej zakręcić. Ale to musi z miejsca i kurwa normalnie chyba, nie? A nie jakoś.
Ale, ale on chce na rękach, żeby stanąć na nogi.
Ej.
No.
No właśnie.
Nie wiem, czy mi się uda, nie?
<laughs> Ale patrz, dobrze. Już było lepiej.
A salto bez rąk.
Osta no dawaj, aż ci się uda, Rudy, aż ci się uda.
A bez rąk umiesz, bez rąk umiesz, czy bez rąk?
Co?
Ty sam
No umiem, ale muszę mieć jakąś wysokość gąbki.
O kurwa.
No masz tam górkę, kurwa, ale tam fasola się położy,
No to z górki to lajtowo masz.
No.
kurwa.
Tak. W końcu musi mi się udać, kurwa.
Dawaj.
Dobra.
<laughs> Oj, kawa.
Dobra, spokojnie, naprawdę, naprawdę ostatni raz już, kurwa, i...
W okularach, Rudy, w okularach swoich.
Dobra.
Dawaj.
Oj, się zajęła.
No weź okulary, Rudy. Weź swoje.
No.
Ubierz, ubierz, ubierz.
No, dobra.
Ja, ubierz, Rudy, ubierz.
Dawaj.
Dobry.
Dobrze, Rudy.
No, Rudy, jedziesz, kurwa.
Matrix Evolution.
Rudy, teraz ci się uda.
O, o kurwa.
<laughs>
Ale klapa, dobra, chuj, kurwa, ale
Stary.
To jest kurwa
raz zrobię.
Ba, ej, Rudy tego badania!
salto.
Myślenia, stary!
Tylko ciepło na
No, stary.
Nie mam siły.
Rudy, jak tam? Rudy, będziesz się uczył dalej?
Jasne.
Ja?
No chodź się uczę.
Ty, na, za tydzień następne rozgrywki.
No.
Dobra?
Pozdrowienia jakieś.
Pozdrowienia jakieś dla kogoś.
Sam się nauczę, to kurwa zobaczycie.
Pozdrowienia jakieś.
Jo, czekaj, czekaj.
No, pozdrowienia. No. Dla kogo pozdrowionka?
Że Towera.
Dziękuwa.
Jebany chuj, no.
Dobrze, to za tydzień, tak się umawiamy.
No.
Dobrze, to na razie.